Pokój dobro. Z franciszkańskiego konwentu w Gdańsku serdecznie pozdrawia ojciec Tomasz Jank, rektor kościoła i gwardian ojciec Piotr Pliszka. W imieniu franciszkanów służących ludowi Bożemu w Gdańsku serdecznie zapraszamy na koronację obrazu Matki Bożej Miłosierdzia, która odbędzie się 13 listopada o godzinie 12 w Kościele Świętej Trójcy. Aktu koronacyjnego dokona Jego Ekscelencja ksiądz arcybiskup Sławoj Leszek Głódź, metropolita gdański. Wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy.
Obraz Matki Bożej Miłosierdzia z kaplicy, z kościółka Świętej Anny przy kościele Świętej Trójcy w Gdańsku. Właściwie można powiedzieć, że od zawsze był uznawany za cudowny, za niezwykły. Mamy sporo świadectw, mamy sporo relacji osób, które przychodziły, część z tych osób już nie żyje, osób, które przychodzą i które opowiadają, że tu przy Matce Bożej, Matce Bożej Miłosierdzia doznawały i doznają wielu łask. O tym zresztą poświadczają bardzo dobrze świadectwa, które zostały zapisane, ale także świadectwa z Księgi Próśb i Podziękowań. I kiedy śledzimy te podziękowania, można zauważyć, z jak wielką atencją odnoszą się do obrazu Matki Bożej Miłosierdzia właśnie z naszej kaplicy. Można powiedzieć, że tak jak obraz jest uważany za cudowny, czy Matka Boża, która z tego obrazu działa, przemawia łaski, wyprasza wierzącym, tak też historia jest dosyć niezwykła. Obraz został zamówiony tuż po koronacji Matki Bożej Ostrobramskiej, która miała miejsce w 1927 roku. Został zamówiony przez jednego z emigrantów polskich ze Stanów Zjednoczonych. Nawet został ten obraz opłacony częściowo. Natomiast ten emigrant nigdy się po obraz nie zgłosił, nie zgłosił się po odbiór. Wybuchła wojna, rok 1939. Właściciele obrazu, którzy mieli ten obraz wystawiony w witrynie sklepowej swojego warsztatu, słusznie pewnie obawiali się że obraz może zostać zarekwirowany. Sama sukienka to jest około 10 kg srebra, także słusznie obawiano się, że może coś złego spotkać obraz. Zaniesiono go do naszych braci, do Franciszkanów w Wilnie. Bracia nie chcieli umieścić obrazu w kościele, umieścili go w zakrystii. W 1945 roku, jak wiemy, granice się zmieniły. Większość Polaków opuściła Wilno, także właściciele obrazu. I w zasadzie stwierdzili, że obraz franciszkanie mogą sobie wziąć, jeśli będą mieli co z nim zrobić, jak się nim zaopiekować, bo oni nie są w stanie go przewieźć przez granicę. Oczywiście można powiedzieć, że franciszkanie z tego skorzystali. Kiedy przyszli nasi bracia do Gdańska, do kościołów poprotestanckich, właściwie kościoły były puste, pozbawione takich elementów, które by stały się elementami kultu. Wiemy też, że do Gdańska napłynęło wielu wilniaków, wielu wilnian i tych, którzy w okolicach Wilna mieszkali. I nasi bracia stwierdzili, że dobrze by było, gdyby do kaplicy Świętej Anny ten obraz sprowadzić. Rzeczywiście tak się stało. Ojciec Gerard Domka razem z franciszkankami rodziny Maryi, które pomagały przewieźć ten obraz, obraz przewieźli. Jeśli mówiłem, że jest tu ukrytych troszkę cudowności, to między innymi to, że tak dużych obrazów przewozić absolutnie nie wolno było, tym bardziej, że ta kopia obrazu Matki Bożej Ostrobramskiej jest, można powiedzieć, no, doskonałą kopią, wykonaną zresztą w skali 1:1, także można by było przypuszczać, że wywozi się sam obraz Matki Bożej Ostrobramskiej z Wilna. Obraz przewieziono w wagonie, franciszkanki wpisały go do swoich rejestrów, przewoziły swoją kaplicę, czy wystrój swojej kaplicy, miały w rejestrach wpisany mały obraz Matki Bożej Ostrobramskiej, wzięły ten obraz na siebie do przewozu. W wagonie bydlęcym przybito obraz tyłem, odwrociem do ściany wagonu i no, z tego co wiemy z kronik było sporo kontroli. Obraz cudownie przejechał. I rzeczywiście, kiedy obraz znalazł się w Gdańsku, bardzo szybko został otoczony kultem przez Wilnian. Można powiedzieć, że tutaj była druga ostra brama dla tych, którzy przychodzili. Kroniki odnotowują, że kaplica, nawet cały dziedziniec był wypełniony po brzegi, zwłaszcza wtedy, kiedy tak jak w Wilnie obchodzono uroczyście opieki do Matki Bożej Miłosierdzia, czyli nowennę przed jej uroczystością, która przypada 16 listopada każdego roku.
Przez lata nasi bracia dbali o kult Matki Bożej. Jak wspomniałem, wiele świadectw jest zapisanych, natomiast można powiedzieć, że perypetie nie skończyły się po przewiezieniu obrazu do Gdańska, ponieważ właściciele, którzy wcześniej tego obrazu się zrzekli, co prawda uczynili to ustnie, nigdy tego pisemnie nie potwierdzili, zgłosili się w Gdańsku po odbiór, pewnie licząc na to, że rzeczywiście będą w stanie sporą sumę za ten obraz pozyskać, wiedząc, że cieszy się już kultem i franciszkanie pewnie go nie oddadzą. Tak się rzeczywiście stało, przyjechali do Gdańska, zażądali bardzo wysokiej kwoty i z tego, co wiemy, z tego, co znów zostało odnotowane w kronikach, sporą sumę nasi bracia zapłacili, można powiedzieć w jakimś sensie biedując, podejmując jakieś dodatkowe prace, żeby tą żądaną sumę właścicielom zapłacić. Tak się stało. Także obraz, można powiedzieć, dwa razy został zapłacony. Raz przez emigranta ze Stanów Zjednoczonych, a drugi raz przez naszych braci i tu pozostał. Piękne są te świadectwa, wzruszające. Właściwie można powiedzieć, że mamy do czynienia z sanktuarium, które nigdy nie zostało takim ogłoszone. Tutaj ludzie zawsze uważali to miejsce za cudowne, za święte, związane właśnie z Matką Bożą Miłosierdzia. Piękne świadectwa, które dzisiaj słyszymy w tych ostatnich dniach, tygodniach, miesiącach, odkąd przygotowujemy się do koronacji, potwierdzają słuszność tej decyzji i podjętego wysiłku, aby tak się stało. Wdzięczni jesteśmy Panu Bogu, wdzięczni jesteśmy Matce Bożej, ale wdzięczni też jesteśmy wiernym, którzy przychodzą do naszego kościoła za taką mobilizację i nas, i mobilizację w tej chwili siebie w ramach przygotowań. Jedną chyba z piękniejszych cudów, którego doświadczamy, to jest korona, którą mieliśmy okazję przed chwilą zobaczyć, bo jest to dar serca, dar, na który składali się wierni przychodzący do naszego kościoła. Wiemy, że tu nie mamy parafii, tu właściwie nie mamy ludzi, którzy mogliby czuć się zobowiązani, a jednak można powiedzieć, że te przygotowania i sposób przygotowania, sposób podejścia do tego no, pokazały nam, że rzeczywiście warto było podjąć wysiłek, a to, co w tej chwili ojciec gwardian, ojciec Piotr pokazuje, jest owoc tego wysiłku ludzi, którzy przez ostatnie tygodnie składali swoje dary, żeby taką koronę, która zostanie nałożona na skronie wizerunku Matki Bożej, poczynić.
Dlatego w imieniu wszystkich ojców franciszkanów serdecznie dziękujemy za złożone ofiary, za modlitwy, za cierpienia. I jeszcze raz zapraszamy 13 listopada o godzinie 12 na mszę świętą koronacyjną pod przewodnictwem Jego Ekscelencji księdza arcybiskupa Sławoja Leszka, metropolity gdańskiego. Pokój i dobro.